Dzień dobry, mamy kolejny piękny dzień i nowy Summer Vlogs. Ja troszeczkę się świecę, bo nałożyłam właśnie filtr. Mam taką super fryzurkę, takiego koczka, dlatego że idziemy nad wodę. Wreszcie się troszeczkę poopalam. My już wróciliśmy, jest prawie osiemnasta, więc troszeczkę byliśmy, bo nad wodą byliśmy chyba jakoś o trzynastej. Nie, o sorry, o jedenastej. Dzisiaj byliśmy dużo wcześniej niż przed, os- przed ostatnią. Ja się chyba spiekłam. Teraz tego tu pewnie nie widać, ale myślałam, że się nie spiekę, a jednak chyba trochę się spiekłam. Więc włosy już rozpuściłam, bo muszę je rozczesać i będę je myła. Bo dzisiaj jest dzień mycia włosów. I zastanawiam się, czy nie iść jutro. Jutro jest sobota, ale wiemy, że tam jest bardzo dużo ludzi w soboty i w ogóle w sobotę, niedzielę, więc nie wiem, czy pójdziemy. Chciałabym, ale wiem, że tam będzie tłok, więc może te dwa dni sobie odpuścić i po prostu w tygodniu znowu iść. Było po prostu super. Mieliśmy taki ponton, który działał niecałkowicie, bo była tylko jedna część napompowana, a druga yy, nie działała, bo tam jakiegoś korka nie było, więc <laughs> pływaliśmy tylko na jednej. Mm, no i generalnie było super. Ja sobie przeczytałam książkę, jakieś z pięćdziesiąt stron książki, więc jestem zadowolona, że przeczytałam aż tyle. Ej, ja się wczoraj spaliłam dużo bardziej niż myślałam. No i dzisiaj już niestety nie poszliśmy, na, nie idziemy na plażę, bo całe plecy mnie szczypią, troszkę nogi z tyłu, mm, pupa, bo też ją spaliłam, więc odpuściliśmy sobie dzisiaj, więc prawdopodobnie dopiero pójdę w czwartek, czyli gdzieś tak za tydzień na basen. Znaczy nie na basen, tylko nad wodę. No. A dzisiaj co? Dzisiaj chillera, pewnie pójdę sobie poczytać książkę na kocu, tam na leżaku i teraz obecnie gram w Sims. <laughs> Tak, mam dwadzieścia prawie dwa lata i dalej gram w Simsy. <laughs> Nie wiem, czy interesujecie się manifestacją. Jeśli tak, to siódmego lipca, czyli wczoraj była jakaś taka liczba siedem siedem siedem. Ja to widziałam na TikToku, że to jest dobry czas na manifestowanie i tak dalej. I żeby sobie zmanifestować pierwsze swoje pół roku, zapisać i tak dalej. Zrobiłam to. Dzisiaj co prawda, ale dzisiaj też jest okej. No i zobaczymy. No i afirmacja na najbliższy czas to y, mój scenariusz spełnił się. No. I są tam bardzo fajne rzeczy zawarte w moim scenariuszu. Nie niemożliwe, myślę, że są bardzo możliwe, a nawet pewne. <laughs> Więc jeżeli interesuje Was manifestacja, to dajcie znać, to może będę poruszać W takich vlogach czy w jakimś filmiku może więcej tych manifestacji, bo mm, ostatnio się troszeczkę tym zainteresowałam, aczkolwiek nie czytałam żadnej książki. Więc jeśli macie do polecenia jakieś książki na temat manifestacji, to piszcie, bo chętnie coś na ten temat przeczytam. I dzisiaj zaczęłam też robić moje plany na wakacje. czternastego kończę, mam obronę, więc jakby pełnoprawnie zaczynają się moje wakacje, więc zrobiłam sobie tutaj plan na wakacje, ale nie pokazuję Wam wszystkich. Może zrobię kiedyś takie podsumowanie. No, ale jeszcze jakby mam na razie całą stronę, ale myślę, że będzie tutaj tego jeszcze więcej. Dzień dobry, my jedziemy zaraz do mojej mamy. Jedziemy na obiadek i przyjechała właśnie z wakacji, więc jedziemy trochę posłuchać, co tam się u nich działo, więc lecimy. Przyszły mi też paczki z Shein, jedna w sumie, z Shein, jedna paczka, prawdopodobnie z takim ładnym, taką narzutką na strój kąpielowy, więc zmierzę sobie przy okazji u mojej mamy. Mam nadzieję, że będzie ok, ale myślę, że zrobię jakiś haul jeszcze tutaj na YouTubie, ewentualnie na TikToku, więc obserwujcie mnie tam i tu. No, więc na TikToku pewnie będzie coś szybkiego, a tutaj tak bardziej omówię, pokażę bardziej. Chcesz powiedzieć coś do vloga? Summer vloga? Powiedzieć coś do summer vloga?
Co?
Nie, nic nie chcę powiedzieć.
Że jesteś piękna.
Jestem młoda i piękna. <laughs>
Zostało mi jeszcze jakieś sto trzydzieści stron tej książki, czyli piątej części Żniwiarza i powiem Wam, że jestem tak zadowolona, że kończę tą serię. Jest, ale to nie, że jest zła, tylko jest naprawdę bardzo dobra. Czyta się ją tak dobrze. Jestem po prostu, siedzę na szpilkach, co się okaże i co wymyślił pierwszy. <laughs> Serio. Jest to tak wakacyjna seria, przynajmniej może dla mnie, że czytam ją w wakacje, aczkolwiek mam wrażenie, że tutaj czuć klimat wakacyjny. I jeżeli lubicie fantastykę, albo lubicie, i chcieli, albo nie wiecie co i chcielibyście zacząć, jakiś robaczek cudownie, chcielibyście zacząć, to czytajcie Żniwiarza od początku, bo naprawdę poczujecie klimat wakacji. Róbcie content. Robimy na obiad pizzę. Zaraz Wam pokażę, jak to ciasto urośnie, chociaż dzisiaj wyszło nam trochę za rzadko. Ale podam Wam później składniki na jedną pizzę, bo tu będzie chyba aż sześć. Zamykamy, żeby urosło. Ja, ale to urosło.
Poka. Zdjęcie.
Bella! Hej!
Ja teraz umyłam włosy i mam do Was do polecenia taką fajną wcierkę do włosów, która nawilża skórę głowy, więc jeśli macie problem z przesuszającą się skórą głowy, ewentualnie jak macie przy mocnych szamponach Wam się ta skóra po prostu przesusza i na przykład pojawia się łupież, to polecam tą wcierkę, zaraz Wam ją pokażę. Ona jest taniutka, właśnie ja sobie ją po każdym myciu staram się nakładać i zauważyłam dużą poprawę, już nie mam łupieżu. To jest ta wcierka, ona jest z Joanny i jest taniutka, bo chyba jakieś dwanaście złotych, a naprawdę robi robotę, więc polecam się zainteresować, jeśli macie taki problem jak ja. Już praktycznie ponad połowę zużyłam. Przyjechałam właśnie do Jaworzna i idę odebrać paczkę z paczkomatu, bo przyszły mi rzeczy z Shein. Jestem ciekawa, czy już wszystko, czy jeszcze przyjdzie jedna. Zobaczymy. Dobra, zabieramy. Wow, całkiem spora, więc to chyba jest wszystko. Nie ma nic. Dobra. Mam ją, jest całkiem sporo rzeczy.